Dobre warunki pogodowe sprawiły, że budowa świetlicy w Szklarce Radnickiej przebiega bardzo szybko i sprawnie. Przypomnijmy, inwestycja rozpoczęła się w październiku ubiegłego roku. Dzięki łagodnej zimie obiekt do stycznia udało się doprowadzić do stanu zamkniętego. Wstawiono okna i więźbę dachową. W ciągu ostatniego miesiąca zrealizowano kolejne etapy budowy.
W tej chwili środek jest wykończony, wytynkowany, jest położona tam w tej części bocznej ta kostka klinkierowa, obrzeża już są robione świetlicy, także i pomalowana pierwsza warstwa, na to struktura będzie szła.
Budynek liczy prawie sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Mieszkańcy Szklarki wykorzystają świetlicę do organizacji różnego rodzaju przedsięwzięć.
Zobaczymy, jak to wszystko się ułoży, z tego względu, że jest to przez sponsorowane, sponsorowany jest projekt unijny i no nie wiemy, jak to się potoczy, te opłaty po prostu za świetlicę.
Budynek powstaje dzięki pozyskanym środkom unijnym z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich przez Wydział Promocji i Rozwoju Gospodarczego w Urzędzie Gminy. Świetlica ma być gotowa w czerwcu.